Dzień dobry, panie dyrektorze. Z jakiej okazji dzisiaj e, wyjątkowo w Strzelińskim Ośrodku Kultury odbywa się, e, odbywają się warsztaty gitarowe?
Tak, to rzeczywiście wyjątkowe warsztaty. Dzisiaj gościmy pana Leszka Cichońskiego, twórcę słynnego bicia rekordu Guinnessa, jeżeli chodzi o grę na gitarze, utworu pod tytułem Hey Joe. No i zbliża się kolejna edycja tego bicia rekordu Guinnessa na wrocławskim rynku. I z tej też okazji pan Leszek gości w różnego rodzaju ośrodkach kultury na terenie Dolnego Śląska i prowadzi warsztaty dla wszystkich chętnych, dla wszystkich tych, którzy uczą się grać na gitarze. No i udało nam się zaprosić pana Leszka również do Strzelińskiego Ośrodka Kultury.
Dzień dobry, jest pan inicjatorem mm, akcji bicia rekordu Guinnessa e, z numerem Hey Joe. Skąd ten pomysł i który to już rok?
Pomysł jest bardzo stary. dwadzieścia lat temu prowadziłem warsztaty gitarowe w Zakrzewie, no i tam wziąłem wszystkich uczniów ze wszystkich klas i właśnie zagraliśmy w koncercie finałowym Hey Joe. Zrobiło to na wszystkich ogromne wrażenie, bo po krótkiej próbie udało się wygenerować jakąś taką niesamowitą energię. Ten utwór ma ogromny potencjał i właśnie wystarczy krótka próba, żeby go ciekawie, energetycznie zagrać i wykorzystuję to teraz we Wrocławiu od lat jedenastu.
E, Ilu uczestników e, biło rekord w tamtym roku? Jaki był rekord i ilu spodziewa się pan w tym roku?
Może taką krótką historię rekordów powiem. Zaczęło się od dwa tysiące trzeciego roku wynikiem pięćset osiemdziesiąt osiem gitar. To było za, dla wszystkich zaskoczenie, że aż tylu gitarzystów na, na hasło wspólnego grania pojawiło się na wrocławskim rynku. W roku dwa tysiące ósmym mieliśmy pierwszy gitarowy rekord Guinnessa, który po paru miesiącach pobili Amerykanie. Myśmy zebrali tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden gitar, a Amerykanie przekroczyli magiczną liczbę dwa tysiące pięćdziesiąt dwie gitary. Te dwa tysiące były długo nie do pobicia i wydawałoby się, że to jest takie, taki bardzo wygórowany wynik. Niemniej jednak parę miesięcy później, pierwszego maja we Wrocławiu na rynku wrocławskim zebrało się sześć tysięcy trzystu czterdziestu sześciu gitarzystów, czyli trzy razy więcej niż w Ameryce. Na pewno to była po, po części zasługa Deep Purple, którzy przyjechali zagrać z nami, i Steve Morse'a. I później dwa lata były wyniki niższe troszkę od, od tego wyniku, ale rok temu znowu zebraliśmy siedem tysięcy dwieście czterdzieści siedem gitar, czyli znowu zwyżka prawie, prawie tysiąc gitar więcej niż wynosił poprzedni rekord Guinnessa.
Czyli Wrocław rządzi. A co pan robi dzisiaj tutaj w Strzelinie?
Dzisiaj w Strzelinie prowadzę warsztaty w ramach desantu, dolnośląskiego desantu gitarowego, akcji, którą prowadzę na, na Dolnym Śląsku, finansowanej przez Urząd Marszałkowski. Przygotowuję młodzież do, i dzieci do gitarowego rekordu Guinnessa. Myślę, że wszyscy tłumnie się zjawią właśnie na rynku we Wrocławiu, po to, żeby zagrać nie tylko Hey Joe, ale inne utwory, bo ja co roku uczę nowego utworu dodatkowo, tak więc mamy już dziesięć piosenek do przygotowania. Myślę, że jest to ogromna frajda dla młodzieży właśnie przeżywać muzykę w ten sposób, zwłaszcza że uczestnicy tej imprezy są nie tylko uczestnikami, ale wykonawcami jednocześnie. No i to jest, to jest taka wyjątkowa sprawa, który łączy, która łączy i młodzież, i dzieci, i średnie pokolenie, i hipisi po sześćdziesiątce przychodzą, przyjeżdżają do Wrocławia, żeby zagrać razem. To jest coś wyjątkowego, czego nie ma nigdzie na świecie, dlatego zapraszam wszystkich serdecznie na rynek we Wrocławiu. Wielkie gwiazdy będą w tym roku. Jennifer Batten, gitarzystka Michaela Jacksona, Bruce Kulick z grupy Kiss, John Corabi z Motley Crue. No wielkie, wielkie nazwiska. Zapraszam serdecznie, warto być z nami we Wrocławiu pierwszego maja.
No jest to, jest to ciekawe, no widzę, że uczestnicy sekcji gry na gitarze działającej przy Strzelińskim Ośrodku Kultury przybyli na, na to spotkanie. Jestem bardzo zadowolony, mam nadzieję, że no jeszcze będziemy pana Leszka tutaj gościć, jeżeli nie z warsztatami, to z jakimś mistrzowskim koncertem.